Jedzie, coś tam jedzie. Dobra. Ciotka tutaj, dawaj, dawaj, dawaj. Jezus Maria. Sobie wbijała w Google, to byś wiedziała, gdzie masz dojechać. Check-in zrobiony. Teraz tak. Znowu będziemy lecieć na Szetlandy. Małym samolocikiem i tam helikopter. To jest stary Bond. Z drugiej strony lotniska. Takie kurcze. To kiedyś było obskurne miejsce. Na maksa. Teraz widać, że to troszeczkę odnowili. Znaczy już wcześniej jakoś to chyba było tutaj odnowione. Stary Bondzik. Teraz się to nazywa Babcock. Ale jeszcze zmienili nazwę na O H S L. Czyli Offshore Helicopter Service. Coś tam. <laughs> Nieważne. Dobra, to co kurde, fajeczka. Czekam ze wlocikiem, piętnaście po szóstej i jazda dalej. Siemanderko. Co prawda <clears throat> jest dzisiaj niedziela, już kilka dni tutaj jestem. Został mi jeszcze jeden dzień do zrobienia. We wtorek schodzę. Eee, Szczerze mówiąc, kurde, nie nagrywałem nic wcześniej, bo kuźwa jakoś nie chciało mi się, nie? Jakoś mówię, jadę tutaj na tydzień, także kurde, nie wiem, czy jest sens w ogóle cokolwiek nagrywać, e, bo za bardzo nie ma co. Pracujemy w kuchni razem, e, razem z menadżerem. E, generalnie mówiąc, e, ja przyjechałem tutaj jako asystent szef, czyli generalnie powinienem mu tylko pomagać, e, a nie gotować. Przygotować warzywa, takie pierdoły, obierać cebulę, o e, proste rzeczy. No ale jest kuźwa inaczej, nie? Ale powiedziałem kij, e, przynajmniej wrócę sobie trochę do gotowania przez ten tydzień, e, to na pewno mi nie zaszkodzi, a wręcz, e, wręcz pomoże, nie? Tylko wiesz, minus jest tego, że, że niestety, mówię, jesteśmy w dwóch na kuchni i za bardzo, kurde, no nie mogę z kamerą latać, kurde, bo to wiesz, kurczę, e, robota jest do zrobienia, ten mi kurwa lata, co chwilę się coś pyta i nawet gdybym chciał, to, to nie jestem w stanie cokolwiek, cokolwiek nagrać. E, znaczy inaczej, parę, parę takich wstawek mam tam przygotowanych, także zobaczycie sobie później, jak u nas się podaje jedzenie i takie tam pierdoły. No oprócz tego co, no kurde, obejście z platformy będzie. Także zobaczycie na tym, na tym odcinku, co tam, co tam się dzieje na platformie, jak ona tutaj w środku wygląda. Generalnie, generalnie mówiąc, w miarę jest w porządku tu, muszę powiedzieć. E, no kurde, zobacz. Tutaj, co prawda, dzielę pokój z jeszcze jednym gościem, nie? No ale ten gość to jest tragedia, nie? Po prostu tragedia. Słuchaj tu.
Tutaj mamy takie pomieszczonko typowo dla palaczy. Można przejść fajeczkę, zjarać, telewizję pooglądać. Przynajmniej kurde lepiej, nie? Niż na, niż na poprzedniej platformie, bo tam trzeba było na zewnątrz wejść, a tutaj tu w środku. Tak jak powinno być. Kolejny lunch gotowy. Już na szybko. Przegląd tygodnia, że tak powiem. No spoko, jest, jest. Sałatki. Cyk. Pie, ten, jak to kuźwa, piekarz lipę odpierdala, nie? Patrzcie. Dostał upomnienie już, drugie od menadżera. Patrz kurwa. Masakra, nie? Twarde jak skurwysyn. To się używa na śniadania, a nie na desery. Jest dokładnie to. Jest to samo co to. Z tego samego ciasta. Przekroił na pół, wpierdolił bite śmietany, nie? No idiota. No ale gość jest tutaj osiem lat i tylko tutaj był piekarzem, nigdzie więcej. Doświadczenia zero. Także możecie porównać sobie moje słodkie z jego tutaj pierdołami, nie? Dramat, człowieku, dramat. To, to się używa na, na godzinę piętnastą. Do kawy. Coś takiego robię na innych platformach. A nie jako słodki deser.
Lipa. Ale kij z tym. Nie mój cyrk, nie moje małpy. Ostatni dzień w pracy, jutro spieprzam na ląd, jadę do domu. Dość. Tydzień taki, wiesz, tydzień mi starczy na zresetowanie się, odejście od piekarstwa, żeby znów móc wrócić do, do pieczenia i, i, i wiesz. Chodzi o głównie taki reset, nie? Cały czas, kurde, byłem jako piekarz, piekarz, piekarz. Teraz trochę wróciłem do gotowania, ale czuję, że będzie fajnie znowu wrócić do, do piekarstwa. Na nockach większy spokój. W dniówkach to kuźwa burdel jest tutaj, nie? No luz. Tak, siłownia w dziwnym miejscu usytuowana. Jakieś haki, kuźwa, co to jest? Co to jest grane? A, no czego to maszyny? Co to jest? Cholera wie. No ciekawie to wygląda tu, nie? O, muzyczka wziąć, hankle. Worek można, można ponaparzać trochę. Spoko, luz. <laughs> Pierwszy raz tu jestem, szczerze mówiąc. Nie byłem tu jeszcze. A tam co się dzieje? Cholera wie, jakiś kurde. Co oni tam robią, kuźwa? Co to jest? Nie wiem, jakieś może, kurde, pomieszczenie do, do napraw czegokolwiek. A to, kuźwa? To, to, to? Czego to jest? Woda czy co? Cholera wie. O, ale kurde, <laughs> siłka w bardzo dziwnym pomieszczeniu. Wet paint on deck. No tak. Spoko. Pusty, kuźwa? Luz. Dobra, tak wygląda siłownia, jakby co. Jakby ktoś się pytał. Kuźwa, jaki dźwig, ciekawe jaki ma ten. Ile to może dźwignąć? On jest malutki, cholera wie, kurde, nie pisze nigdzie. Nie, tam jest napisane piętnaście ton. Udźwigu ma. Kawał gnoja, co? Dobra. Spadam stąd.
Mój wyjazd dobiega końca. Dzisiaj spadam do domu. Ale jest jeszcze jedna rzecz dotyczącej tej platformy, którą muszę, muszę tutaj Wam powiedzieć. Otóż chyba pięć sześć lat temu, czy troszeczkę dalej, pewnego dnia przyleciał sobie tutaj helikopter. Generalnie obok tej platformy stała barka, czy bardziej flotel. Robili jakieś tutaj prace na platformie, a z tego powodu, że tutaj maksymalnie może się zmieścić sześćdziesiąt ludzi, e, potrzebowali więcej pracowników, także przy-, przyciągnęli e, flotel e, i za pomocą tam mostka ludzie sobie przechodzili, żeby tutaj pracować, tak?
Helikopter, który leciał tutaj z pracownikami, mówię, to było sześć lat temu, czy może troszeczkę jeszcze dalej. Coś zaczęło tam, kurde, w tym helikopterze nie tak działać, jak powinno. Wylądowali, doszło do zmiany pracowników, helikopter odleciał. Helikopter odleciał, ale już, że tak powiem, na Szetlandy nie doleciał. Miejscowość Sambra, tam mamy przesiadkę. Prawdopodobnie, znaczy inaczej, rozbił się dokładnie piętnaście kilometrów od, od lotniska. No i tam zginęło bardzo dużo ludzi. Między innymi właśnie tam zginął również mój, mój znajomy. Była jedna babka, która była stewardessą, pracowała dla Sodexo. No kurde, musiała być w niezłym szoku, bo, bo generalnie, znaczy niestety ona też zginęła. Okazało się, że, że po prostu była w takim prawdopodobnie szoku, że nie zdołała odpiąć pasów bezpieczeństwa i, i razem, razem z helikopterem poszło na dno. Także no, niemiła sytuacja.
The four offshore oil workers killed in a helicopter crash in the North Sea last night have been named. The four died when the Super Puma aircraft taking them from their rig fell into the sea two miles short of Shetland. Twelve other passengers and two crew members were rescued, as James Blake reports.
Overturned, the wheels breaking the surface of the water, the wreckage of the Super Puma helicopter is washed against the rocks of the Shetland coast. The rescue operation has been filmed from an R N L I boat. Lines and floats have been tied to the helicopter to keep it from sinking or breaking up. There was no mayday call. The crash, it seems, happened too quickly for that. The helicopter's own lifeboats had been deployed, but were found empty. One body has yet to be recovered. It's thought it's still trapped inside.
The helicopter itself was found uh, up against the face of the rocks. When we got there, there were life rafts floating around, um, a lot of bits of debris, life jackets in the water.
Out of eighteen people on board, fourteen were saved, their immersion suits keeping them afloat and warm in the North Sea. Most could walk from the rescue helicopter, but not all. The four victims were named this morning: Duncan Munro from Bishop Auckland, Gary McCrossan from Inverness, George Allison from Winchester, and Sarah Darnley from Elgin. Today, one of her family friends says they still don't know if her body has been recovered.
But that's the worst part of it, isn't it? Just sitting waiting. She doesn't ken where she is, if she's still in the helicopter or if she's, she's been, been, been um, rescued.
The Super Puma L two had been collecting workers from three rigs in the North Sea, including the Dolphin platform. It lost contact and went down at around six twenty last night, about two miles west of Sumburgh Airport. Wind and tide from the south pushed the wreckage inland, which meant rescue teams reached the scene quickly. At a press conference this morning, the operator of the helicopter was forced to defend its safety record.
Would you travel in a Super Puma Mark two today?
Um, I've got great faith in what we do as a business, um, not only ourselves at C H C, but the operators. Um, our industry standards um, are, are extremely high in terms of safety, so the answer to that is yes, I would.
But he won't get the chance. The company has now suspended all Super Puma L two flights globally. There have been four major incidents in four years in the North Sea involving different models of Super Puma. But now the union, which represents offshore workers, wants the entire Super Puma fleet grounded. Air accident investigators are now at the wreckage, but they warn it could take a year before they publish the final report into the cause of the crash.
Koniec z tymi rzeczami przykrymi. E, helikopter mam za godzinkę. Spadam do domu. Dzisiaj wieczorny lot już do Polski. Tydzień wolnego i wracamy z powrotem na morze. Także co tu mówić, taki krótki, krótki film z tego wyjazdu, ale nie ma co tutaj nagrywać. Mówię, a nie będę nagrywał znów tego samego, skoro widzieliście niektóre rzeczy tysiąc razy. Po co was tutaj męczyć jakimiś bzdurami? Dobra, trzymacie się, do usłyszenia, do następnego, cześć.